Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, Szymeq, jest dzisiaj ze mną JACHIMOZO. <laughs> Witam, witam.
Siemanko z tej strony, ja, Himozo.
Himozo, no i witam serdecznie. Słuchajcie, i tak jak pewnie dzisiaj się spodziewacie, widząc to, co tutaj jest obok nas, będzie to kolejny i ostatni już odcinek ze świeżaków, przynajmniej z tego gangu świeżaków 2, ponieważ, słuchaj, zrobione są już wszystkie cztery świeżaki z tych świeżaków świeżaków. Bo, o nie, tutaj pokazałem przez przypadek, no.
Co ty gadasz, ale po prostu... Co pokazałeś?
Ale, no, Grześka, bo chcę zrobić takie wow, wow, patrz. I może przejdźmy tutaj od początku, na początku, na początku, od początku.
Wow, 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 Grzesiu, Grzesiu.
No więc jest tutaj z nami, kurczę, Kalafior Krzyś, który jak zawsze, czekajcie, jest trochę zdenerwowany, popatrz, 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 Jachimozo.
Co?
Jest zdenerwowany.
Jaki smutny jest?
Jaki smutny i zdenerwowany, a to dlatego, że nie zostawiliście jeszcze łapki w górę. No, więc jest tutaj z nami oczywiście Kalafior Krzyś. Zostawcie łapkę w górę i patrzcie, już od razu nie jest zdenerwowany, jest już...
To jest Jagoda, co nie?
Nie, to jest borówka Basia, stary. Ty się nie znasz trzeba na świeżakach zbytnio.
Borówka Basia. Ja się nie znam na świeżakach, ale się poznam.
Ale to jest... Pewnie Jachimozianka by wiedziała.
Rzodkiewka Żaneta.
Tak, to jest rzodkiewka Żaneta i ostatni już świeżak, najsmutniejszy ze wszystkich, ponieważ nikt nie chce Grzesia Groszka. No, ty chcesz Groszka Grzesia, co?
Ja chcę.
File.
No ja chcę.
No i tak on tutaj wygląda, kurczę, i zaraz sobie z Jachimozo zwiedzimy w środek.
W ogóle Szymek.
Co? Aha, właśnie.
Gdzie? Szymek, właśnie, ej.
Co?
Od piątku do niedzieli jest u mnie livestream charytatywny 48 godzin, na którym będziesz.
Tak, więc słuchajcie, ja będę też na tym live, będę co prawda w godzinach wieczornych, bo mam wtedy studia, ale będę właśnie na live'ie charytatywnym, który prowadzi Jachimozo w piątek od godziny 18, tak? Dobrze mówię?
Tak, do niedzieli do godziny 18.
Do niedzieli do godziny 18, więc zapraszam was serdecznie, ja tam będę. No i może pamiętajcie o tym, właśnie. Kanał Jachimoza macie oczywiście w karcie tutaj w prawym górnym rogu, a my tymczasem zobaczmy może sobie, stary.
Ty patrz, ciekawe, czy on jest szczęśliwy, że stoję mu na nosie. Jak myślisz, czy go to boli?
Pewnie tak, pewnie tak. Nie no, on lubi, stary, ja wiem, że Groszek Grześ lubi wszystko, bo faktycznie ja ci powiem, że tak mi się mocno nie rozkmina i Tesimem, że najmniej ludzi lubi właśnie Groszka Grzesia, bo on jak jest na przykład, stary, w kasach Biedronce, to dużo ich jest, a wiesz, wszystkie inne są brane, no.
A patrz, jak mu skacze po nosie? No. Serio? Co ty gadasz?
Więc smutno trochę jest mi Grzesia, przykro mi jest właśnie.
Napiszmy gdzieś, że wszyscy kochają Grzesia.
Ta. No właśnie. Ale zobaczmy sobie dookoła, jak wygląda właśnie nasz Grześ, stary. Jak on tutaj wygląda. No, w miarę ciekawie jest on, przede wszystkim dla mnie było najtrudniejsze go wybudować, bo ma trochę taki dziwny kształt, ale myślę, że w miarę dobrze wyszedł. To co, zwiedzamy stary?
No wyszedł sztosik.
Zwiedzamy stary ze środka?
Normalnie, stary, zwiedzamy. To pokaż mi normalnie, od czego my zaczynamy.
Dobra, to słuchaj, tutaj jest guziczek, nie? Tutaj jest guziczek i musimy go kliknąć.
No.
To weź, stary, zrób to ty.
A czy mam mieć game moda?
Nie, już zdejmuję, stary, nie? Ja już zdejmuję. Game mode 0A.
Ta, o, okej. A nie, to czekaj, czekaj.
Dobra, okej, patrz, patrz.
A, 0. O, teraz.
Pa, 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 kliknąłem.
Masz już, stary, też 0?
No.
Game moda?
Normalnie, mordo.
Dobra, to stary. Teraz mamy pierwsze zadanie, a mianowicie, słuchaj, musimy kopać w dół, bo tutaj są różne bloki, różne rodzaje bloków i mamy tutaj różne rodzaje narzędzi.
Co ty gadasz? To ja wiem, co to jest.
Tak, i musimy na raz zaczniemy kopać, stary, i zobaczymy, kto pierwszy się dostanie na sam dół.
A tu nie ma światła w ogóle, co nie?
Aha, to ja ci dam tylko efekt, wiesz co, stary, bo ja mam światło, ja mam, no, night vision.
A ty masz ten efekt? O.
Chciałem ci na UC dać, stary, i by ci się kręciło w głowie.
Jaki ty w ogóle jesteś po prostu command blokowiec. Ja nie wytrzymam tu zaraz normalnie.
True. Jest dobrze?
O! Widzę wszystko, panie.
O, masz. Dobra, to stary, zaczynamy w takim razie. 3, 2, 1, start! Kurczę, ja, stary, to zrobiłem za pomocą komendy i nie wiem, jak one są tutaj postawiane, ale mam nadzieję, że jakoś dobrze to pójdzie i zobaczymy, kto pierwszy wygra, stary, nie?
Stary, ja wygram, no co ty?
Ta?
Masz wątpliwości jakieś?
No ja nie wiem, stary. Ja mi tutaj dobrze.
Albo nie, bądźmy mili, na pewno ty wygrasz, ponieważ coś czuję, że jesteś bardzo...
Ponieważ co? Mam lepszy refleks, tak?
Masz lepszy refleks, no.
A powiedz teraz, co kopiesz, stary, za blok.
Stone'a.
A, to jesteś chyba za mną, stary. Bo ja słyszę, jak przed chwilą rozwaliłeś gravela, no.
Za tobą?
To znaczy z tyłu. Że ja szybciej kopię.
A to my mamy takie same bloki?
No!
No i jesteś pode mną normalnie. O nie!
Hej, JACHIMOZO, wygrałem!
O nie!
Ale to jest dopiero pierwsza konkurencja, jaką możemy znaleźć w Groszku Grzesiu, więc zobaczmy. Kliknij na kolejne i zobaczymy, co będzie teraz.
Podoba mi się ten groszek Grzesio.
Kliknij.
Ja bym brał go. Od dzisiaj będę brał groszka Grzesia, jeżeli zbiorę wystarczająco dużo tych naklejek.
Tak, jak zbierzesz punkt, tylko że wiesz, że już nie można, tylko teraz odbierać można tylko, nie? Chyba.
Naprawdę?
No więc kliknij kolejny, stary.
Dobra, 3, 2, 1, bom.
Tylko, no, o właśnie, jeszcze ja się muszę przeteleportować. No i słuchaj, jesteśmy teraz w jakimś pomieszczeniu. W ogóle, stary... <clears throat> Clear, a? Mhm. No i teraz jeszcze zapomniałem sobie, dałem sobie jakieś steki, wiesz? Stek, steak. Dlatego, o nie, muszę sobie z game moda chyba to zabrać. Trochę nie ogarnąłem, bo mam...
Tu jest wszystko rywalizacja, czy sami jesteśmy razem?
Nie, teraz jesteśmy już razem, słuchaj. I chodzi o to, obsydian musimy wykopać teraz, stary, widzisz, to jest przejście do końca.
I pewnie musimy wykopać troszeczkę tego, troszeczkę wszystkiego, co nie?
I musimy wykopać.
O nie.
To stary, ja za szybko zbiorę drewno, ty też możesz zebrać w sumie trochę drewna.
Dobra, ja też zbiorę trochę drewna i będziemy sobie trzaskać to.
I musimy zrobić później, stary, kill off.
To słuchaj, to ty zrób crafting table'a, ja zrobię może kilofik, co ty na to?
No dobry pomysł. Ej, ale gdzie w ogóle?
To jest git pomysł.
<gasps> Ej, stary, nie wylatują! Jest game rule zrobiony.
Yeah. O nie.
Jest, że do tile coś tam. Do tile drop. Do tile drops false. O. Teraz spróbujmy, stary, może to wyleci.
O, no to...
Chyba że trzeba true.
No chyba true trzeba.
Chyba true trzeba dać, stary. U, jaki fail, nie widzieliście niczego, widzowie.
Nie, wszystko. Oj, ale już działa, wszystko zaplanowane to było.
No i ale już działa, więc dobrze, stary, że nie doszliśmy do tego, jak już wykopywaliśmy diamenty, nie?
Dobra, to ja zrobię crafting, ja zrobię crafting.
Czy coś. Dobra, okej, okej.
Znaczy generalnie diamentów byśmy nie wykopali, bo nie mielibyśmy tego, niczego.
No właśnie, a w sumie tak, to ja zrobię, stary, drewniane, poczekaj.
Dobra, strzaskaj. Ja też zrobię drewniane i szybciej po prostu Przepraszam cię, za późno, ja nie wiem.
Ale po co, stary? O, mamy diamenty, stary, tutaj.
Mamy diamenty, kilof przeklęty, dziś dla zachęty.
To gites. Kilof przeklęty. Dobra, mam już, stary, kamienny. Ty może, stary, zajmij się tym, żeby zrobić piecyk, wiesz?
A dobra, spoko, ja zrobię piecyk.
Dobra, ja mam trzy. Dobra, mam trzy już irona, więc gites, stary. Więc zrób piecyk.
Dobra, ja już robię ten, słuchaj.
O, jeszcze tu jest iron, to można to zebrać.
Ja już robię to, już ci daję tutaj, nawet skopię jeden węgiel, żeby szybciej to się przepalało.
Dobra, no i wrzuć, stary, tutaj.
I wrzucam węgiel, słuchaj, mamy już to i teraz...
I poczekamy, stary, chwilę, aż diamenty będziemy mogli sobie zrobić, co nie?
No myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, słuchaj.
Dobry pomysł, dobry.
A ile tu jest w ogóle diamentów?
No tutaj widzimy jeden, stary, na razie, więc trzeba będzie porozkopywać chyba.
Tutaj jest jeden. Dobra, to ja troszeczkę porozkopuję, żeby zobaczyć.
Dobra.
O, jest drugi.
To ja go tutaj trochę oczyszczę, ten teren. Też.
Dobra, tu nic z tego co...
Tu nie ma na górze w takim razie, dobra.
Tu nie ma, tak, zdecydowanie.
Tu nie ma.
Może tu coś będzie, ej, patrz.
A ja już mam, stary, mogę sobie robić żelazny, więc mamy trzy w takim razie?
Jest diament. Tak, mamy trzy, jest git.
Dobra, to ja, stary, teraz już ci dam zaraz diamenty, żebyś mógł zrobić kill off i to ty, stary, rozpoczniesz ten.
To ja rozwalę jedno, a ty rozwalisz drugie.
Znaczy, to ty O, dobry pomysł. Po prostu team bracia.
Team bracia.
Team bracia.
<laughs>
No właśnie, dawaj, stary, masz tutaj i weź, czyń honory.
Ej, bez jaj. Jakbym miał mieć nick JACHIMOZO połączony z naszym nazwiskiem, dlaczego? Dlatego jak jesteśmy braćmi, to byłbym ja Szymeq, tak jak twoje przywitanie.
No, to by było dobre, stary, chyba, tak mi się wydaje.
O ja cię, patrz to. Dobra, teraz ty.
A to już można kliknąć chyba guzik. A nie, zrobiłem tak, że nie można, widzisz?
Nie można, stary.
Aha.
Jak, co obcykał w ogóle? Czekaj, nie można.
Nie można, za daleko jest. Musiałbyś mieć jakieś cheaty na większy zasięg, stary.
No niestety ja gram bez cheatów.
Ale na szczęście już teraz możemy to zrobić. No i, stary, klikaj guzik w takim razie.
Dawaj na 3-4 razem.
3, 4.
T i... To tak miało być?
Co się tutaj stało? Ej, nie dałem tutaj guzika! O nie! Co to za podejrzana rzecz? A ja miało nas teleportnąć gdzieś mniej więcej w to miejsce. O kurcze. O nie, ale fail.
Przeteleportowało jednak chyba. O nie. Dobra, teleportniesz mnie?
Chyba... O nie, stary, teleportnąłem się źle.
Ty teleportowałeś mnie do mnie.
Tak, właśnie widzę, stary. Więc Kurczę, jest problem. Zaraz to zrobię, stary, że już będzie działać. Ale nie wiem kompletnie, ej, ja tutaj wydaje mi się, że się umieszczałem tam command blocka, to chyba nie musi, chyba jednak nie.
No nie bardzo chyba.
JACHIMOZO, tu szymeq, okej.
Pole, pole, łys, dobra już.
Łysep, o nieważne, dobra, stary, to tak, skliurujmy sobie ekwipunek i teraz mamy stary labirynt, nie?
Pole. No dobra, no.
Więc musimy go przejść, znaczy, właśnie, stary czarny teleportuje, nie widzisz?
O co chodzi?
Ja ci powiem, stary, patrz, szare oznacza, że w tamtym miejscu jest bariera, tutaj też jest bariera, ale słuchaj, zielona daje nam speeda, niebieskie daje nam jump boosta, nie, ten różowe daje nam spowolnienie, a czarne nas cofa na sam początek.
A, czaję, dobra, okej.
Czaisz? Więc to jest takie... O kurczę, teraz ty próbuj, no. Okej, udało ci się. I jeszcze masz takie spowolnienie i do tego, wiesz, jeszcze zmienia ci widoczność, że masz taką małą.
No. Właśnie widzę, mam takie przybliżone wszystko, co nie?
No, zobaczymy, czy uda nam się tutaj ten skok, bo jak ja go trenowałem, to mi czasami nie wychodził teraz. Udało ci się?
Nie.
O kurczę. Aj, mi też się nie udało, stary, więc...
A
Ej, weź sobie tam cheatuj trochę, stary. I tak skakać możesz, tak skakać.
czy ten efekt się ten?
Możesz sobie tam skakać trochę.
Jak?
No bo jak nie obowiązuje speed, to znaczy spowolnienie jak skaczesz, patrz, patrz, patrz.
A, dobra.
Ja tak skaczę sobie, o tutaj. I widzisz? I mam plus, dobra. Ajdź! Jest, udało mi się, stary.
Jesteś?
Ta, jestem tutaj.
O nie, ej, a ty trochę wbiegasz na to zielone, czy nie?
Kurczę. No tak właśnie trochę tak i trochę nie, wiesz.
Aha, rozumiem, o co chodzi. Dobra, to ty tam...
Ja poczekam chwilę za tobą jeszcze.
A to ty już wszedłeś?
No nie, jeszcze mam trochę przed sobą, przed guzikiem. Ale mam nadzieję, że tobie też się uda.
Dobra, okej.
O, ej!
O, mam.
Udało ci się i teraz musisz tak skoczyć, żeby do tej ściany dolecieć, nie? O nie!
Co? O nie! Czekaj, patrz.
Dobra, ale ja jestem już prawie ten. To jeszcze dwie próby, stary, masz. Ja poczekam za tobą, co?
Dobra, stary, okej.
Dawaj, dawaj.
Jest git.
Dawaj, dawaj, stary.
Niech mi się wyłączy. Patrz na to.
O, to jeszcze, stary, ostatni raz.
No nie!
Albo tak...
To jest ostatni raz.
Nie no, przejdziesz, stary, jak nic.
Przejdę, to teraz już na pewno. Ej, czekaj, tam to się nie liczyło, dobra? Bo to ten skok się liczy ostatni. To jest ostatnia moja
<laughs> Nie, co ty zrobiłeś teraz? Czemu znowu od... Okej, dobra.
Nie wiem. Nie pytaj się.
Okej, i teraz, stary...
Jestem!
Jest, teraz tak o ścianę musisz zahaczyć, nie? No nie, jaki muzo?
Kurde!
No to co?
Nie działa, no. Źle to zrobiłeś wszystko.
Ja stary od nowa jeszcze raz przyjdę, zobaczymy, czy mi się uda. O nie. <laughs> Trochę głupio zrobiłem, bo chciałem ci jakby tutaj dać fory.
No.
Okej, tu... Ej, prawie teraz zaskoczyłem tam jeszcze.
Ale tu się da łatwo, stary, dojść tam.
Dobra, wiesz co tam jest w tym różowym?
Co?
Pole, pole!
Ale ono nie jest łyse, ono jest różowe. Gdzie ty jesteś? Aha, znowu odpadłeś.
No niestety.
No, ej, tutaj trzeba jakoś w dobrym momencie wyskoczyć z tego. Tutaj, w tym miejscu.
A bo generalnie tam jest bariera na tym szarym, dlatego ja nie mogłem doskoczyć.
Tak, tak. Aha, bo ty nie... Zapomniałeś o tym. Przecież ci mówiłem, że bariera jest.
No ja wiem, że powiedziałeś, ale ja o tym kompletnie zapomniałem, stary, wiesz?
No. Okej, tutaj doskoczyłem. I tutaj trzeba faktycznie, stary, tak od ściany trochę, nie? To nie jest wcale trudne jakoś specjalnie.
Kurde, kurde, nie mogę skoczyć, ale mam już plan. Teraz skoczę z tego bloku, wszystko zrobię sam.
Mhm. Dawaj, wierzę w ciebie. Dawaj, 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 dawaj.
<laughs> Patrz to.
No. Mhm. No tak.
Dobra, próbuj przejść, jak przejdziesz.
No ja jestem na końcu już.
Dobra, patrz, to jest ostatnia próba, stary. Ostatnia, trzymaj mi ze słowo.
No. O nie! O nie, nie biegłem na shifcie. Dawaj, jeszcze raz.
A co, padłeś?
Tak, bo nie biegłem. Tam jest speed i chciałem tak szybko, że niby do końca dobiegam, ale mi się nie udało. Dawaj. Chyba odpadasz.
Ej, bo czekaj,
Co?
dasz mi opa? Weź daj peaceful, bo o, teraz mi się regeneruje wszystko.
A czemu? Aha, bo giniesz.
No, bo ja nie mogę chyba biegać, wiesz, dlatego nie mogłem doskoczyć.
A, no to możliwe, stary. Dobra, ja znowu jestem na końcu.
Znowu?
Ta, no stary, ten skok jest przecież łatwiutki.
Ej, można tu spawn pointa ustawiać?
Ale po co? Nie, nie, bo to czarne cię teleportuje w dane miejsce, nie możesz, nie zabijać jej, nie lecisz do spawn pointa.
Bo jest
Musiałbyś się zabijać za każdym razem.
Aha, dobra, w ten sposób.
No.
Kurde bele, no.
To co? Przejść już, klikać? Czy jeszcze...
No klikaj, no stary, czekaj, ostatni, o, dobra.
Dobra, klikamy. Okej, no i to jest koniec mapy, ale za to powiem ci, stary, że da się tutaj zrobić coś ciekawego. Włącz sobie game moda już może jedynkę.
Mhm.
No i da się zrobić coś tutaj ciekawego, a mianowicie, stary, można zrobić, kurczę, bo zapomniałem jakim blokiem to zrobiłem. Aha, wiem już, stary. Zabierz sobie redstone'a do ręki z game moda, nie?
W sensie zwykłego czy blok?
Zwykłego redstone'a sobie zabierz. I teraz popatrz na Grześka.
No, no, no. Co ty? Jo!
<laughs> No, on jest taki stary trochę, wiesz, taki...
Panie!
<laughs> Taki koksu trochę teraz.
To jest taki, wiesz, imprezowicz, taki imprezowicz.
<laughs> Taki imprezowicz, no właśnie. Wy też zostawcie łapkę w górę, słuchajcie, już jutro są Mikołajki nawet, więc mam nadzieję, że dostaniecie prezenty, jeśli oczywiście obchodzicie Mikołajki, bo na przykład stary w Wielkopolsce bardziej się obchodzi właśnie Wigilię, w Mikołajki tak Przynajmniej ja tak zawsze miałem, że Mikołajki to takie...
Da, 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 da.
Tylko się cukierki się dostaje u mnie.
U mnie też. Czasami jakieś prezenty się dostawało, co nie?
No. Ta. No, więc właśnie, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o live'ie u Jachimoza, który już w piątek od godziny 18 będzie trwał aż do niedzieli do godziny 18, więc ja też będę w sobotę około 22 i w piątek też około 22, więc trochę późno, ale o tych godzinach też ktoś musi wspierać Jachimoza.
Zapraszam, zginę. Ta jest.
No więc trzymajcie się, do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!
Siemanko.
A, i zagłosujcie w ogóle jeszcze w ankiecie, który świeżak według was wyszedł najlepiej. No.
Rzodkiewka Żaneta.
Grzesiek Grześ. Grzesiek Grześ, co?
Grzesiek właśnie.
Groszek Grześ. No, trzymajcie się.
Grzesiek Grześ.
Cześć! Fuh.
Cześć.